Ewa Zajączkowska-Hernik, jak pani sądzi, dlaczego prezydent Duda przyjął taką formułę, to znaczy zwołuje posiedzenie Sejmu w ostatnim możliwym terminie? Ja przypomnę, że konstytucja mówi, że prezydent może w ciągu trzydziestu dni zwołać posiedzenie Sejmu, więc nie jest tak, jak sugerował prezydent, że to jest jedyny możliwy termin. Dlaczego tak się dzieje? Jaka jest strategia prezydenta?
Prezydent zaczyna grać na siebie. Wreszcie, szkoda, że nie robił tego przez ostatnie kilka lat, kiedy już było wiadomo, że to jest jego ostatnia kadencja jako prezydenta i teraz zaczyna się rozglądać po prostu za tym, co dalej po jego, po jego kadencji prezydenta, która kończy się przecież w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. No i tutaj bardzo ciekawe rozgrywki się zaczynają układać. Ja nie mówię, że prezydent zacznie się układać z opozycją, nie podejrzewam. Natomiast no, to są jednak bardzo poważne decyzje i nie dziwmy się też prezydentowi, że chce wykorzystać maksymalną ilość czasu na podjęcie tak poważnej decyzji, bo być może od tego zależy właśnie jego przyszłość po, po ustąpieniu z fotela prezydenta Polski. Ma do tego pełne prawo, więc poczekajmy cierpliwie. No skoro opozycja deklaruje, że <clears throat> zwoła rząd bez problemu, mimo że dalej nie wiemy, kto będzie w tym rządzie zasiadał, bo no, po pierwsze nie ma umowy, nie ma umowy koalicyjnej, nie wiemy, kto obejmie jaki, jaki resort, więc prezydent też musi się po prostu nad tym, nad tym wszystkim zastanowić.
Ale to najpierw jest nominacja, pani poseł.
Podejrzewam, że te, też jest zaskoczony tym wynikiem, no bo sondaże, które napływały do Prawa i Sprawiedliwości, no przecież wieściły ogromny sukces.
No nie trzeba, nie, nie trzeba czytać
Ogromny
Czwórkę z przodu.
Ksebosu.
sukces, ogromny sukces Prawa i Sprawiedliwości, więc taki wynik pewnie też zaskoczył samego pana prezydenta.
Nie trzeba czytać Cebosu.
Dajmy mu naprawdę czas i zobaczmy, co się wydarzy.
Yy, oczywiście prezydent działa w ramach prawa, ma terminy, które, których musi się trzymać.
Oczywiście, że tak.
Na razie ich nie przekroczył. Natomiast prezydent desygnuje mm, premiera, ale w zasadzie nie jest w jego kompetencji odpytywanie możliwej koalicji z umowy koalicyjnej, bo to w zasadzie, jeśli chodzi o program rządu, no to w zasadzie jest kwestia wotum zaufania, które wyraża Sejm.
No to prawda.
No tak, takie są reguły ustrojowe.
To prawda, natomiast publiczne, publiczne oświadczenie woli no, może się też mieć nijak do późniejszego głosowania w Sejmie. No, skoro dwie partie deklarują, że mają większość do powołania rządu, no to sama jestem bardzo ciekawa, jak to zostanie rozstrzygnięte.
Jacek Ozdowski. Ewa Zajączkowska-Hernik.
Zarzucanie wyprowadzanie.
Szanowni Państwo, przede wszystkim tutaj wszyscy zapominają o tym, czym tak naprawdę jest Krajowy Plan Odbudowy. Musimy pamiętać o tym, że to jest zaciągnięty dług, który będziemy musieli spłacić, który będziemy musieli spłacić do dwa...
Nie, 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 dokładnie. Dotacje i pożyczki.
No a pożyczka to co to jest, jak nie dług?
Ale to co, dlaczego pani o dotacjach nie mówi?
Eee, to będziemy musieli spłacić do dwa tysiące
Ale dotacje na co?
Na ochronę zdrowia, na uczelnie medyczne.
pięćdziesiątego, ale teraz pan mi przerywa.
W małym procencie.
Będziemy musieli to spłacić do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Pamiętajmy o tym, że te pieniądze miały służyć odbudowie gospodarki po pandemii, która zakończyła się wraz z wybuchem wojny na Ukrainie. E, okazuje się, że gospodarka jest przynajmniej według różnych statystyk, jest w dobrej kondycji, mimo że te pieniądze nie, do nas nie, do nas nie trafiły.
No, wzrost gospodarczy jest bardzo słaby w ostatnich kwartałach.
No generalnie mamy recesję, to jest jakby inna kwestia, to co mówią statystyki, a to co jest, co jest stanem faktycznym.
No to jednak ma znaczenie, bo sam premier Morawiecki twierdził, że K P O podwyższy znacząco P K B Polski.
Tylko że K P O nie spowoduje, dosypanie pieniędzy do gospodarki nie spowoduje, że nowe inwestycje zaczną na potęgę, na potęgę powstawać i wyjdziemy z tej recesji, bo to jest proces bardzo złożony, na który trzeba, pod który trzeba jakby wziąć wiele różnych działań, łącznie z działaniami podatkowymi, by ta recesja w Polsce się zakończyła. No i to, co jakby kolejna jakby rzecz, która się ujawnia w tym całym wątku z K P O, no to wychodzi na to, że to jest działanie czysto polityczne, blokowanie tych środków. No bo jeżeli wystarczy, że w Polsce zmieni się władza na, na Donalda Tuska i teraz pieniądze z K P O bez problemu do Polski trafią, mimo że mamy zobowiązania w realizacji szeregu kamieni milowych, bardzo kontrowersyjnych kamieni milowych, które wchodzą w życie chociażby już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kiedy Polacy, którzy posiadają starszy samochód, będą musieli zapłacić jednorazowo od pięciuset złotych podatku, nawet do tysiąca złotych za to, że po prostu, że mają starszy samochód spalinowy i jakoś chcą się przemieszczać po polskich ulicach. Więc wychodzi na to, że to jest działanie czysto polityczne, ukierunkowane na tym państwu, ukierunkowane na tym,
Nic o tym nie wiem. Ale komu ma ten podatek zapłacić? Tak? Może pan poseł Ozdoba się odsłuchuje.
Plus E T S rozszerzony na benzynę.
ukierunko, tak, ukierunkowane na to, by w Polsce zmieniła się władza. I Donald Tusk, jeżdżąc do Brukseli i negocjując teraz Krajowy Plan Odbudowy, bardzo dobitnie to pokazuje. Te pieniądze do Polski oczywiście, że trafią po to, żeby uratować wizerunek Donalda Tuska, który będzie miał środki na to, który będzie miał, który będzie miał
Nie, to pan senator jest lekarzem. Ile pieniędzy zostaną uczelnie medyczne?
Ależ ten
Nadzieję
środki na to, by
Tusk jest w centrum
trzydzieści procent idzie na ochronę
zrealizować, by
uwagi całego świata.
zdrowia.
zrealizować część, yy, część obietnic wyborczych.
Tak.
Jasne.
Prawda jest taka, że wy tych pieniędzy naobiecywaliście Polakom w kampanii wyborczej po prostu złotych gór, nie zważając na to, czy w budżecie...
Do mnie też przychodzili w, w kampanii ludzie, pytali się, pan wierzy w
Proszę mi nie
Panie pośle,
pandemię?
przerywać. Proszę mi nie przerywać.
panie pośle, panie pośle.
E, naobiecywaliście Polakom w trakcie kampanii złotych gór, nie, kompletnie nie zważając na to, czy, w pieniądze, czy pieniądze w budżecie są, czy ich nie ma. Teraz nagle wielkie, wielkie zdziwko, no to swoją drogą, no ale to nie wiedzieliście o tym przed, przed
Są poza budżetem.
Dobrze, chciałam tylko
wyborami?
Ale
Wiedzieliście o tym, to
przypomnieć...
niech pani receptę
Yy,
dlaczego Polakom, to dlaczego
jakieś pokaże.
yy, ba-
obiecywaliście Polakom e, rzeczy, których nie jesteście w stanie, że obiecaliście Polakom rzeczy, których nie jesteście w stanie zrealizować bez pieniędzy z K P O, dlatego zasuwacie teraz do Komisji Europejskiej, by te pieniądze dać.
A nie komentuje rzeczywistość. Bo uwzględniliśmy K
no ale nie, no ta, pa,
A Komisja Europejska
P O w naszym programie.
przepraszam, przepraszam.
oczywiście, a oczywiście Komisja Europejska wam to da, bo w Polsce zmieniła się władza.
Wyjaśnijmy jednak pewne kwestie, bo nie wiem, czy słuchacze pamiętają. Rzeczywiście opozycja demokratyczna zapowiadała odblokowanie K P O, więc nie ma w tym nic nadzwyczajnego. To po pierwsze. Po drugie, po drugie, tak jak wspomniał y, poseł Szczerba, i co może się zdarzyć w sprawie y, zmian dotyczących mediów publicznych?
No i zrealizuje obietnice wyborcze, a wszyscy będziemy za to płacić zwiększone podatki, bo to jest w formie długu.
Ewa Zajączkowska-Hernik, Konfederacja.
No, przede wszystkim zwróćmy uwagę na to, że to, czy, czym PiS atakował opozycję od dwa tysiące piętnastego roku, teraz odwraca się przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Te wszystkie metody powoływania członków Krajowej Sądu Najwyższego, te wszystkie różne aspekty, które, na których PiS posadzał swoich ludzi na, na stanowiska, teraz dokładnie będzie się odwracało przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Natomiast co do samej Rady Mediów Narodowych, pan Czabański zdecydowanie powinien udać się już na emeryturę. Będzie pewnie stosował wszelkie możliwe ubeckie metody, by Radę Mediów Narodowych zachować przy takiej władzy, <clears throat> w jakiej ona, w jakiej ona jest. Rada Mediów Narodowych powinna zostać albo poważnie zreformowana, albo wręcz zlikwidowana, ponieważ to nie ma absolutnie żadnego dobrego wpływu na jakość mediów publicznych w Polsce. No a pan Czabański, jako świetny minister propagandy, bliski współpracownik Jarosława Kaczyńskiego, współautor słynnej piątki dla zwierząt, przez którą nie dostał się do Sejmu, zdecydowanie powinien odsunąć się już w cień jakiegokolwiek życia politycznego i publicznego.
To pytanie do